Martwcie się o swoje zdrowie, martwcie się o swoje zdrowie.
No jednak jestem starym narkomanem, no nie oszukujmy się, koneserem mefedronu. <laughs> I ketamina.
To, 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 to ketamina.
Ketamina.
To jest podobno dla koni.
E, nie, ale też działa dobrze, dobrze na depresję. Działa dobrze, dobrze na depresję.
Agresywnie w bagietę, ale co się stało, że nie wyszedłeś do trzeciej rundy?
No, martwcie się o swoje zdrowie, zdrowie.
Wrócił i to z prawdziwym mocnym przytupem Jaś Kapela, bo nim mowa, pewnie części z Państwa mało znany, a jeżeli już znany, to z własnej głupoty i debilnych zachowań.
Mogę ci udzielić.
Człowiek na ogół kojarzony z tym, że po prostu sprzedał się, biorąc kilka złotych od Stanowskiego za udział w jego programie,
Już za sześćset złotych.
Tak.
Naprawdę.
Stówę dorzucę.
Dobra, dawaj.
Mówiłeś, że nie jesteś materialistą i że dla pieniędzy tego wszystkiego nie robisz.
jest też znany z tego, że okłada się po mordzie z równymi sobie na własnym poziomie intelektualnym zawodnikami. Oprócz tego ten sam pseudosportowiec otwiera dyskusję na temat tak zwanych gal freak fightowych, które stają się taką areną i przestrzenią dla intelektualnych miernot jego pokroju, po to by mieli z czego żyć. Jednak ci, którzy okładają się po mordzie, ryzykują często wizytą u dentysty lub po prostu u chirurga szczękowego, no i za to zarabiają pieniądze. Jaś Kapela wyłamał się z tego schematu i stwierdził, że skoro zmienił się rząd, to też można zarabiać, ale i poza oktagonem, nie ryzykując wybicia jedynki i złamania nosa. Jak to zrobił? W banalny sposób. Mało ludzi na to wpadło, bo mało ludzi sympatyzujących z tą patologią w ogóle wie o tym, że polski rząd, jaki by nie był, i tak rozdaje granty na rozmaite projekty, z których większość i tak nie jest realizowana. Jaś Kapela okazuje się, że idealnie wpisał się w schemat wymagań do stworzenia projektu. Nie samego, a tylko projektu musicalu, który miałby opowiadać o piekle kobiet, jakie urządził im PiS. W konkursie na ten grant, na to stypendium zdobył dziewięćdziesiąt punktów na sto możliwych. No i w ten sposób będzie żył przez kilka dobrych miesięcy na garnuszku Skarbu Państwa. Adam Bysiek, dzień dobry. Zapraszam na bulwersujące wydanie programu Polskie Dziadostwo, bo to naprawdę dziadostwo totalne. Myślę, że duża część widzów, szczególnie tych w podeszłym wieku lub wieku emerytalnym, może nie wiedzieć, że każda partia ma swojego Jasia Kapelę.
Tym razem to człowiek otwarcie sympatyzujący z lewicą i gość, który chyba ewidentnie tej formacji szkodzi. Samym tym, że identyfikuje się z tą partią właśnie, działa na niekorzyść tej partii. Ale co ta partia ma zrobić, skoro gość sam się z tymi wartościami identyfikuje? No przecież nie można mu tego zabronić. Ma prawo czuć takie poglądy, inny ma prawo czuć inne poglądy i tak dalej. Ma też prawo okładać się po mordzie, co w sumie wychodzi mu najlepiej. To też ciekawe, że jest popyt, bo jest też podaż na tego typu miernoty internetowe. Zauważcie Państwo, że te słynne gale freak fightowe to nic innego niż odpowiedź na ogólne zapotrzebowanie motłochu i gawiedzi. Kiedyś mówili: chleba i igrzysk nam dajcie, a my pójdziemy głosować i będziemy cieszyli się tym, że możemy odpocząć w formie takiej rozrywki, przyjmując ją jako coś ciekawego w ramach uzupełnienia czasu, który potrzebujemy na ogłupienie się po ciężkiej pracy. Ten sam schemat tyczy się słynnej muzyki disco polo, oglądania badziewia, czy po prostu marnowania czasu na otwieranie TikToka i wciskanie sobie tej papki do głowy zamiast korzystać z tego czasu do wykonywania jakiejś pasji, czy chociażby ubogacania nie innych kulturowo, a własnej głowy wiedzą czy nowymi informacjami. No ale dobrze, gale powstają, gale są, gale są oglądane, gale sprawiają, że te miernoty zarabiają miliony, jednak niektórym to po prostu nie wystarcza. Jedną z takich osób jest właśnie Jaś Kapela, który stwierdził, że skoro kasa u Stanowskiego się skończyła, no bo raczej drugi raz nikt go nie zaprosi, wiedząc z kim ma rozmawiać, skoro kasa z freak fightów nie mała, bo tam przypomnijmy, że gaże sięgają nawet kilku milionów złotych, gdy mowa o jakichś topowych nazwiskach, no co pokazuje też zainteresowanie szerokiej gawiedzi, nie bójmy się tego pospólstwa polskiego, tego typu rozrywką, właściwie tego typu badziewiem. Kasa była na stole, kasa się skończyła, no i za coś trzeba żyć. Za coś też trzeba prowadzić ten sportowy tryb życia. No, mówię sportowy, bo w końcu pan Jan czy Jaś Kapela czuje się sportowcem i jak mówi, martwi się o swoje zdrowie.
Martwię się o swoje zdrowie. Miałem ostatnio po ostatniej walce problemy z nerkami.
Na miejscu pana Jana, bardziej niż o zdrowie fizyczne po mefedronie lub tego typu używkach, martwiłbym się raczej o zdrowie psychiczne, bo ta kondycja intelektualna jego głowy raczej nie plasuje się na wysokim poziomie.
A jednak jestem starym narkomanem, no nie oszukujmy się, koneserem mefedronu. <laughs>
Po operacji bo nie mogłeś, co?
E, no niby nie.
Niby nie, czyli?
Alkohol go- najgorszy. <laughs>
Czyli, czyli kiedy ostatnio? Coś zażywałeś?
Nie pytaj. <laughs>
Czego nie można już powiedzieć o zarobkach Jana Kapeli. Pewnie większość z Was, widząc te tylko urywki materiałów lub naszą zajawkę na początku programu, zastanawia się nad tym, jak to możliwe, że zrzucamy się wszyscy na pensję tego gościa, który ma zająć się oceną czy projektem musicalu, czyli jakiegoś wydarzenia pseudoartystycznego, które miałoby opowiadać o tym, w jaki sposób wprowadzono piekło kobiet. No sprawa jest banalnie prosta. Była Julia Przyłębska, był pseudotrybunał, wydali wyrok na kobiety, na prośbę Kaczyńskiego i PiS, wyrok podtrzymano, no i kobiety wyszły na ulicę. Czy naprawdę tego typu decyzja polityczna, a nie kulturalna, tylko polityczna, oczywiście skrajnie głupia, infantylna, beznadziejna i drakońska, wymaga przedstawienia tego w formie musicalu? Na czyje potrzeby miałby odpowiadać taki musical? Rozumiem, że na potrzeby piętnastoletniej dziewczynki, czy może innej dwunastolatki kończącej podstawówkę, która mówi: okej, moje państwo zgotowało mi piekło, więc nie sięgnę po książki, a pójdę na musical Jana Kapeli, bo tam dowiem się, jakie były motywacje polityczne tych, którzy wprowadzili prawo, które do dzisiaj uwiera mnie, moją siostrę, matkę, kogokolwiek z rodziny. Naprawdę? No dobrze, ale w internecie zagrzmiało, szczególnie prawicowe konta lamentują, nie będziemy składali się na ten musical, nie będziemy składali się na żaden projekt dla Jasia Kapeli. Problem w tym, i to problem chyba ogólnopolski, że to niestety nie podatnicy decydują, na co wydajemy podatników pieniądze, a grupa starych gości z otyłym brzuchem wylewającym się z paska spodni, pod którym stołem stoi walizka, gdzie czeka setka po to, by po jakimś posiedzeniu pseudokomisji ją wypić i zapomnieć, że oceniało się wniosek Jasia Kapeli. No właśnie, tylko problem w tym, że nie mogą o tym decydować ludzie, ponieważ z obligu, czy to rządziła prawica, czy lewica, czy gumiaki z P S L, zawsze było tak samo, że w komisjach konkursowych w większej mierze nie siedzieli specjaliści, na przykład od kultury, teatru, kina czy musicalu, ale siedzieli goście, którzy mieli pod pewne dyktando weryfikować pewne projekty. Jednak naprawdę nie trzeba być Einsteinem, by podczas zerkania na kartkę, gdzie jest wniosek Jasia Kapeli, tego patusa, mefedroniarza, który dba o zdrowie fizyczne, ale o psychiczne już nie do końca, nie wygooglać go w dwudziestym pierwszym wieku i nie sprawdzić, czy Naprawdę dziewięćdziesiąt punktów na sto dla tego typu gościa to uczciwa ocena. Czy może po prostu odsuńmy go na bok, bo będzie skandal. Jednak o tym skandalu nikt nie myśli. No bo co z tego, że wniosek składa skandalista, skoro na tym skandalu również i my możemy się wypromować. I myślę, że to pokazuje kondycję już nie tylko polskich mediów, no bo to, że trzy czwarte, i mówię to z całym przekonaniem, polskiego pospólstwa, tego dziadostwa polskiego, czasem można o nich mówić śmiało, intelektualnego ludzkiego szrotu, jest przekonane, że taka rozrywka jest szyta na miarę ich intelektu. Zauważcie Państwo, ile powstaje portali pseudoinformacyjnych, gadzinówek, gazet, w kont TikTokowo, Instagramowo, Facebookowych, gdzie zasięgi liczone są w milionach, tylko dlatego, że pokazujemy motłochowi kilku debili okładających się po mordzie jak Jaś Kapela. Jednak co w tym przypadku szokuje najbardziej, to naprawdę skrajna bezczelność tego gościa, bo pal licho, że działa on po prostu wbrew sobie, no bo każdy normalny człowiek, który widzi tego typu element społeczny, łapie się za głowę i mówi, no nie no, gość ma coś nie po kolei pod kopułą, może warto zamiast kilku złotych dać mu wizytówkę do najbliższego psychiatry. Jednak są też tacy, którzy uznają, że to śmieszne, że to dobre, że to na pewno skuteczne, choć wiedzą, że jest to przeciwskuteczne, szczególnie dla różnych politycznych sił w Polsce, a te w końcu są chyba ważne, mając na uwadze, że osiemnastego maja bieżącego roku będziemy wybierali prezydenta, a jak wiemy, Lewica ma swojego kandydata. I teraz tak, no co idzie nie tak, co poszło nie tak w głowie decydentów, którzy, jak rozumiem, są po stronie rządowej. To naturalne, bo z reguły jest tak, że komisje zajmujące się dotacjami czy grantami no są obsadzane według pewnego politycznego klucza. No i dobrze, bo nie przepuszczą pisowsko-prawackich projektów a la Ordo Iuris, ale skoro tamte są złe, to powiedzmy sobie szczerze, co różni tamto badziewie od tego typu ścierwa medialnego, które proponuje nam Jaś Kapela. No to oczywiście pokazuje dyletanctwo osób, które trudnią się, bardziej pałają tego typu prymitywnym doborem e, ludzi, czy chociażby ich propozycji. Jednak możemy spać spokojnie, bo oprócz tego, że z moich, twoich, waszych podatków kilka złotych nam ubędzie, to ten musical i tak nie powstanie, bo czytając z zrozumieniem dowiemy się jednego, że Jaś Kapela te kilka tysięcy złotych dostał na projekt musicalu. No a jak to w Polsce z reguły bywa i co jest generalnie patologicznym, ale jednak standardem, wszystko to, za co się płaci pseudocelebrytom, gwiazdom, szczególnie z publicznej kasy, jest tylko po to, by zachęcić ich do głosowania na tą samą partię za dwa trzy lata, w zależności od długości trwania kadencji danego Sejmu.
a nie po to, by coś powstało. Tak też będzie z tym. Kasę wydamy, musicalu nie zobaczymy, a Jaś Kapela zgarnie zasięgi sieci, które spowodują, że za pewnie kilka tygodni lub kilka miesięcy znów do niego odezwie się kolejna federacja, zachęcona tym, by pokazać debila i zapłacić mu za to, by na nim zarobić. Ode mnie to dziś na tyle. Dziękuję Państwu bardzo. Zachęcam do kliknięcia subskrybuj nasz kanał Polskie Dziadostwo. Udostępniajmy, komentujmy i piętnujmy polską głupotę i to polskie pospólstwo, jak widać hermetycznie zamknięte w tytułach, gadzinówkach, pseudomediach szytych na miarę intelektu, niestety większości Polaków. Dobrego i spokojnego dnia, kłaniam się nisko, do zobaczenia.